But you see, it's not me, it's not my family. In your head, in your head, they are fighting with their tanks and their bombs and their bombs and their guns. In your head, in your head, they are crying. In your
No i co, kupiony, już kurde trochę ubrudziłem. Miałem jeszcze się wstrzymać z zakupem. Tak jak mówiłem ostatnio, może ten miesiąc, ale, ale taki okaz się trafił, że no trzeba było wziąć. E X C czterysta pięćdziesiąt, Six Days Argentina, dwa tysiące czternasty rok, osiem lat ma i teraz najlepsze. Przebieg szesnaście motogodzin, no siedemnaście.
Nie, tam pierdolisz pan.
Yy, i chyba około czterystu kilometrów od nowości. I teraz komentarze pod spodem: niemożliwe, na pewno zmieniony licznik, na pewno było coś robione, przecież takich nie ma, jak to osiem lat, szesnaście godzin. To jest niemożliwe po prostu. Teraz się tam znawcy znajdą od razu i będą komentować. No ale mniejsza z tym, kto chce, to posłucha dalej. Yy, jeśli chodzi o sprzęcik, to kupiony praktycznie w ciągu kilku godzin, jak się pojawił na O L X, zaraz był telefon, jazda. Tam miałem około dwustu kilometrów w jedną stronę po niego, więc bliziutko. Yy, zaraz rura, w ogłoszeniu wiele nie pisało, tylko że szesnaście godzin od nowości. Yy, I no, że stan idealny, tam za dużo w ogłoszeniu, tak jak mówię, nie było informacji. Ale co, w auto i jazda. No już na samym początku, po obejrzeniu tego wszystkiego, no już byłem w szoku. Jakby ktoś wyciągnął z pudełka go, jedynie te szesnaście godzin to mamy tu jakieś tam delikatne bardzo ryski, ale nawet na osłonach nie mamy nic, nie ma. Yy, opony jeszcze oryginał.
Dekle w ogóle tu nieporysane. Rama, półeczki, no to byłem w szoku, jak to wszystko widziałem. No a historia jest jego taka, kupiony w polskim salonie w Poznaniu. Ja jestem obecnie trzecim właścicielem, więc no to już jest fajnie. Pierwszy właściciel miał go do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, do chyba września, więc praktycznie cały czas w rękach jednego gościa. No i przez ten czas zrobił tylko kilka godzin, motocykl został wstawiony do garażu, yy, właściciel wyjechał za granicę i tak sobie moto przestało w garażu przez, no ile, siedem lat. Cały ten czas od nowości był w rękach jednego właściciela, a właściwie no przestał w garażu. Yy, dopiero we wrześniu dwudziestego pierwszego, czyli parę miesięcy temu, pół roku temu niecałe, no nie, no ponad troszkę. Yy, no moto zmieniło właściciela yy, na tego, co ja od niego odkupiłem. Yy, jemu też to nie spasowało, pierwszy raz na enduro wsiadł, po drogach jeździł, mieli z ekipą jeździć, ale też, też im to nie podpasowało, no i po prostu też musiał sprzedać. U niego też przestało w garażu, zrobił tym dosłownie może z trzy godziny. No a najlepsze jest to, no wszystkie papierki mam, nie? Fakturę z polskiego salonu w piętnastym roku trzydzieści osiem tysięcy kosztował. Teraz nie wiem, za tą wersję to byśmy musieli, nie wiem ile zapłacić, sześćdziesiąt? pięćdziesiąt pięć? Ciężko powiedzieć, tak dokładnie. W dwa tysiące osiemnastym na badaniu technicznym na papierze tam ma wbite osiem godzin przebiegu dopiero. No a teraz ma, tak jak mówię, około siedemnastu i czterysta kilometrów zrobione. Wszystkie papiery mam od sprzętu, od samego początku, od daty zakupu, tak jak mówię, faktura zakupu pierwszego właściciela, później te badanie techniczne. Yy, w karcie, no też tak jak mówię, widnieje wszystko, pierwszy właściciel, drugi, no i teraz będę ja. Także no tu jest super pod tym względem, wszystko czarno na białym mamy. No i stan w ogóle tego motocykla. Tak jak mówię, czterysta kilometrów przebiegu, no tu nie mamy nic. Fajna ta okleinka, tu jeszcze w ogóle nie wiem, jak ona chyba jest wtopiona właśnie jakoś, jakoś w tych K T M-ach była, bo tu nie ma mo- możliwości za nic złapać. Ale w ogóle yy, wstawię wam fotę, wszystko jest praktycznie jak nówka, jakieś delikatnie ślady od buta, od czegoś. Teraz jest trochę ubrudzony też, ale, ale no coś pięknego, powiem wam, że no nie widziałem jeszcze motocykla w takim stanie, tym bardziej, że ma to, tak jak mówię, osiem lat, ale przebieg robi swoje, wydeszek, wszystko czyściutkie. No jak go oglądałem, no to w szoku byłem, że taki sprzęcik jeszcze się może trafić w ogóle. Jeszcze w cenach no normalnego praktycznie K T M-a, zwykła wersja. Yy, no i z reguły z tego roku sprzęty mają około czterystu godzin, to co było na O L X-ie. Już miałem chęć po takiego jechać też, ale mówię, z dnia na dzień się ten trafił i tak na spontanie wyjazd od razu, zakup. Nawet się nie targowałem, nawet to pięćdziesiąt złotych nie chciałem opuszczać, bo nie było na czym. Wszystko w, no idealnie, szok, normalnie.
Pewnie się fachowce trafią, że będą mówić, że to nie jest niemożliwe, no ale stan mu mówi co innego. Jedynie co, no kupiłem i teraz no aż dziwnie, bo zawsze się kupowało sprzęt, to było trzeba przy nim grzebać, a teraz wstawiłem do garażu i pyk, jadę, kiedy mi pasuje. Mogę sobie jedynie pozmieniać płyny, bo płyny przez osiem lat, no moto stało, więc płyny też stały, nie? I one mają taki już żółciutki kolor, także sobie przepompuję wszystkie płyny, pozmieniam, chłodniczy, olej wiadomo, chociaż olej zmieniał właściciel, ten co od niego kupowałem, z tego co pamiętam. Ale już sobie to ogarniemy. Na plastikach nawet mamy, nawet mamy jeszcze takie jakieś info odnośnie naciągu łańcucha. Z K T M-a jakaś naklejka. Ale lekko to myłem dzisiaj, także, także trochę mi się złuszczyła z tego co widzę. Moment, założę sobie. No więc kurczę, no jakim cudem w takim stanie może być moto ośmioletnie? Troszkę ubłociłem, bo jechałem tu po tych kałużach. No ale no coś pięknego. czterysta kilometrów przebieg. Teraz sobie ciachniemy. Jak to pali pięknie. Wszystko już zaczyna świecić z automatu. Także no kierunki Titek. Także już to moto albo zostanie na zawsze, albo zostanie dopiero sprzedane przeze mnie, jak będę rezygnował całkowicie z, ze sprzętu. No bo szukałem E X C, szukałem E X C czterysta pięćdziesiąt, szukałem z papierami, nawet nie zależało mi na takiej wersji wypasionej, a, a jeszcze się trafiła taka wersja z takim przebiegiem, no więc głupota to jest sprzedawać, chociaż jakbym chciał teraz to sprzedać, to no z miejsca jutro ktoś jest, albo jeszcze dzisiaj. Kupię sobie na dekle osłony jeszcze, bo szkoda też to zniszczyć, jak to wygląda jak nowe praktycznie. A tu bucior wiadomo będzie pracował, nie? Także jeszcze no trochę trzeba się pobawić z papierami, żeby to przerejestrować. Jeszcze opłaty dojdą. No ale jak już zrobimy tak wszystko, to i może trochę po drogach się pojeździ i trochę w terenie. Także jest super, no. Taki sprzęcik to grzech sprzedać, nie? Jak się szukało takiego modelu.
Także co, ja lecę. Wiecie, jak to wygląda. Kto chce uwierzy, kto chce nie uwierzy o przebiegu. Ja uwierzyłem, chociaż dopiero jak go chyba przywiozłem i się przejechałem faktycznie i wsiadłem na to moto, bo też go przywiozłem w takim aucie trochę osobowym i no koła musiałem odkręcić. Skręciłem sobie to w, w sobotę, wsiadłem na niego, pierwsze jakieś tam przejażdżki, pierwsza jakaś tam jazda po drodze, to już czułem, zresztą już u właściciela czułem, że ty, jakbym wsiadał na moto po prostu odebrane z salonu, nie? Żadnego luzu, jakieś tam podnóżki, zawsze tu powybijane wszystko, a to wszystko sztywno siedzi, nic nie jest wytarte, nawet tu gdzie pracują te podnóżki. Ani milimetra luzu, a tu przecież się wszystko zużywa, nie? Im większy przebieg, tym bardziej to chodzi wszystko. Subcio. Dobra, zobaczycie, zresztą widzieliście już na filmie o tym przebitce takiej na początku, także pakuję się, jadę do domu na razie. Jeszcze za dużo nim nie pojeżdżę niestety, bo jeszcze tam zostało mi miesiąc, półtorej, żeby się przeprowadzić, ale moto już będzie sobie czekało, aż będzie szkoda na kopalnię tym wjeżdżać. No ale trochę będzie trzeba, no. Będę starał się dbać o to. Zresztą ja tak nie lubię, jak coś, coś, coś mam do wymiany, to trzeba to zaraz robić. Yy, za każdym razem umyć filterki, oleje, to wszystko trzeba pilnować. Także myślę, że bez zaglądania do silnika to kurde, taki przebieg można tym wykręcić, że przez kilka najbliższych lat mam spokój. Zależy ile będę jeździć, wiadomo, ale, ale super sprzęcik, super stan. Dobra, nie przedłużam, bo gadam i gadam. Pakuję się i jadę.